Nie bój się, Bóg idzie w Twoją stronę. On pragnie ukoić Twoje zmęczenie. Witaj. Proszę, nie uciekaj. To, że czytasz te słowa, nie jest przypadkiem. Bóg zna Twój ból, słyszy westchnienia Twojego serca. Może czujesz zmęczenie, lęk albo smutek. Ale pamiętaj, nie ma takiej trudności, która byłaby większa niż Bóg. W chwili, gdy czujesz się najsłabszy, On wyciąga swoją rękę, by Cię podtrzymać. Pomódlmy się razem. Panie, Wszechmogący Boże, wołam do Ciebie za osobę, która czyta tę modlitwę. Ty znasz ciężary jej serca. Widzisz ukryte łzy, rozumiesz każdy jej ból i każdą walkę. Tylko Ty możesz pocieszyć, uleczyć i odnowić życie tej osoby. Pieniądze, sława ani siła tego świata nie zbawią nikogo, tylko Twoja ręka może dać prawdziwy pokój. Proszę Cię, Panie, wyciągnij swoją rękę, oświeć drogę przed nią, oddal całą ciemność z jej życia. Niech Twoje światło napełni jej serce, niech Twoja miłość ogarnie jej dom. Bo Ty jesteś naszym Panem, Bogiem, który leczy i odnawia duszę. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu Amen. A niech światło Pana dotknie również tych, których kochasz. Jeśli pragniesz głębiej poznać Boga, chcesz, aby ktoś modlił się z Tobą i pomagał Ci duchowo wzrastać, kliknij link w moim profilu, aby dołączyć do naszej darmowej grupy biblijnej lub napisz na WhatsApp: chcę dołączyć do grupy. Pójdziemy tą duchową drogą razem.